Jestem za, mega zainteresowany, czy to mu wypali, bo wydaje mi się, że niestety życie poza YouTube'em nie istnieje w dzisiejszych czasach, że po prostu ludzie są tak przyzwyczajeni, tak leniwi i że bardzo mała część ludzi naprawdę pójdzie za tym. Ale jestem ciekawy. No na przykład Rafał Pacześ otworzył swoją własną platformę streamingową, gdzie daje swój własny program. Właśnie po tym, jak zrezygnował z tego, że nie pracujesz dla korporacji, bo tam go niby cenzurowali i tam nie chciał występować, no ale z tego co wiem, to jego platforma Paczesia jest płatna i dzięki temu on się tam monetyzuje i jakkolwiek mu to zarabia, ale tutaj pytanie, czy będzie to płatna platforma, czy będzie darmowa, ile tam ludzi przyjdzie, nie wiem, oszacujmy, jak myślicie? Da-, dajcie znać w komentarzach, czy sądzicie, że będzie tam tyle samo ludzi, czy będzie połowa tych ludzi, czy będzie może więcej tych ludzi. Mi się wydaje, że utnie mu zasięgi przynajmniej o pięćdziesiąt procent, a na starcie nawet i więcej, ale czas pokaże. Czyżby to był Budda siłujący się z YouTube'em, który właśnie próbuje przyciągnąć ludzi na swoją stronę?